Dzisiaj po raz ósmy w Gdańsku Radosna Parada Niepodległości. To jest największa tego typu impreza w kraju, święto obywatelskie, święto przygotowywane całkowicie oddolnie. Impreza bardzo radosna, bardzo spontaniczna, z udziałem bardzo dużej liczby mieszkańców całego Pomorza, którzy tutaj do Gdańska jedenastego listopada przyjeżdżają. W zeszłym roku wzięło udział ponad dwadzieścia tysięcy osób w Paradzie Niepodległości. To jest na pewno rekord Polski i to pokazuje wielkie odrodzenie patriotyzmu, jakie mamy miejsce, ma miejsce w Polsce. W tym roku na pewno wielką atrakcją będzie udział francuskiego mistrza muzyki elektronicznej Jean-Michel Jarre'a w naszej paradzie, który idzie od samego początku do samego końca. Parada zaczyna się zawsze o dziesiątej czterdzieści na Targu Rybnym, kończy się pod pomnikiem króla Jana trzeciego Sobieskiego. To jest właśnie tutaj za moimi plecami. To jest miejsce specyficzne dla Gdańska, takie, pod którym jeszcze od lat siedemdziesiątych opozycja demokratyczna właśnie jedenastego listopada i trzeciego maja urządzała patriotyczne manifestacje. My te tradycje kontynuujemy już w wolnej Polsce i pokazujemy, że niepodległością można się cieszyć, że można o niej myśleć na wesoło. To jest coś w rodzaju urodzin, to jest coś w rodzaju imprezy składkowej. Każdy, kto cokolwiek przygotowuje, co, kto, kto cokolwiek potrafi, kto przez ten rok pracuje, daje z siebie coś i dla siebie, i dla swojej rodziny, i dla kraju przecież, z tym ma prawo na naszą paradę przyjść. Dlatego można tu spotkać kolekcjonerów starych samochodów, można tu spotkać rekonstruktorów różnych formacji militarnych. Na przykład będą dzisiaj dwa piękne zespoły rekonstruujące dawne formacje militarne konne. Chorągiew husarska marszałka województwa pomorskiego, to są ci niesamowici konni z Gniewa. Husaria, bardzo malownicza, Oni są z nami zawsze, chociaż cała Polska ubiega się o to, żeby, żeby oni byli z nimi, a oni zawsze chcą być w Gdańsku. A drugą konną grupą jest też niezwykle malowniczy pułk ułanów, osiemnasty Pułk Ułanów Pomorskich. Rekonstruują formację niezwykle dla Pomorza zasłużoną. Pokażą to uzbrojenie, które mieli w trzydziestym dziewiątym roku, między innymi taczankę z C K M-em. Jest naprawdę zawsze niezwykle, niezwykle kolorowo.
Zakończył się koszmar czterech i pół tysiąca pasażerów Carnival.